No dobrze. Dokonałem już pewnych interpretacji. Zaprezentowałem wersję sztubacką, klasyczną, romantyczną, dekadencko-sceptyczną i pijacką. Wiersza Franciszka Kowalskiego, Ułan na Wedecie czy Tam na błoniu błyszczy kwiecie. Tak. Teraz chciałbym pokazać, jak zmiana języka, a nie tylko intonacji głosu czy tembru głosu, może wpłynąć na rozumienie tekstu. Bo właśnie ten tekst jest bardzo niejednoznaczny, jak to często bywa w ogóle w poezji, zarówno tej wysokiego, jak i niskiego lotu. Ten tekst nie dookreśla wszystkiego. Niektóre rzeczy dla nas już są mniej domyślne, a dla ludzi żyjących w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku były oczywiste. Niektóre sprawy po prostu nie powinny być tutaj wypowiedziane, czy autor nie chciał ich wypowiedzieć dosłownie, ale powstaje pytanie, co by było, gdyby właśnie te, te rzeczy, które pojawiają się u czytelnika jako skojarzenia, wypowiedzieć dosłownie. O co tutaj chodzi w ogóle w tym chaosie? Ano, chodzi mi o to, żeby przetłumaczyć tekst wiersza, a przynajmniej tych czterech pierwszych zwrotek, Tam na błoniu błyszczy kwiecie, na taki język, który byłby jak najbardziej neutralny i jak najbardziej mm, precyzyjny. Czy to jest w ogóle możliwe?
A jeżeli jest to możliwe, to czy nie wyjdzie z tego kuriozum? Prawdopodobnie tak, tak. Ale spróbujmy. Napisałem tutaj taki tekst i e, właśnie na początku będę mówił e, daną zwrotkę, jaka jest w oryginale, a później swoją wersję e, w języku precyzyjnym i neutralnym. Tam na błoniu błyszczy kwiecie, stoi ułan na wedecie, a dziewczyna jak malina niesie koszyk róż. Tam na trawiastym zbiorowisku roślinnym zdominowanym przez wiechlinowate i turzyce, gdzie trwa obecnie intensywny okres kwitnienia, stoi ułan obserwujący potencjalne zagrożenie ze strony wrogich jednostek. A dziewczyna wyglądająca jak zbudowany z drobnych pestkowców owoc złożony maliny właściwej Rubus idaeus niesie koszyk wypełniony zdrewniałymi, kwitnącymi pędami róży dzikiej Rosa canina. Stój, poczekaj, moja duszko, skąd tak drobną stąpasz nóżką? Jam z tej chatki, rwałam kwiatki i powracam już. Zatrzymaj się, poczekaj, siostrzany umyśle mój. Jaka jest wyznaczona trasa, którą przemierzają twoje niewielkie kończyny dolne? Jestem z tego parterowego drewnianego budynku. Dokonywałam zbioru pędów krzewów i bylin w ich okresie kwitnienia. Trasa, którą przemierzam w tej chwili, jest moją trasą powrotną, wyznaczoną jako wektor z punktu B do punktu A. Próżne twoje są wymówki. Pójdziesz ze mną do placówki. Ach, ja biedna, sama jedna. Matka czeka mnie. Wypowiadane przez ciebie informacje są w stosunku do mnie zwodnicze, ale nie dam się nabrać. Zaprowadzę cię do siedziby jednostki naszego wojska. O nie, nie chcę, jestem biedna i mam, i nie mam innych opiekunów. Oprócz mojej matki, która na mnie właśnie czeka.
Yy, tam wrogowie opłumili, może ciebie namówili. Jam nieboga, nie znam wroga, nie widziała mnie. W odległości cztery przecinek dwieście sześćdziesiąt siedem sto pięćdziesiąt pięć kilometra stąd stacjonują nasi wrogowie. Istnieje prawdopodobieństwo, że użyli wobec ciebie środków perswazji i stałaś się ich agentką. Ach nie, to nieprawda. Sam byt absolutny potwierdzić może, że nawet nie widziałam nigdy naszych wrogów. Może kryjesz wrogów tłuszcze? Daj buziaka, to cię puszczę. Ja mnie taka, dam buziaka. Tylko z konia zsiądź. Może ukrywasz ludzi lub zapasy należące do wrogów, analogicznie jak tkanki tłuszczowe magazynują energię w postaci trójglicerydów. Doprowadź do yy, zbliżenia oralno-oralnego pomiędzy nami. To wtedy cię puszczę wolno. Zrealizujmy to w ten sposób. Zgodzę się na zbliżenie oralno-oralne pod warunkiem, że zsiądziesz z grzbietu tego osobnika konia domowego, Equus caballus, nieparzystokopytnego ssaka, na którym teraz siedzisz. Na razie na tej zwrotce chyba skończę. No tak, ale tak weźmy od początku. Pierwsza, pierwsza zwrotka, no to jest yy, tam na błoniu błyszczy kwiecie stoi ułan na wedecie, dziewczyna jak malina. No właśnie, dlaczego malina? Eee, <clears throat> niesie koszyk róż. No bo to tak ładnie malina się rymuje, prawda? A z koszykiem róż jest jej do twarzy. Yy, no, stoi ułan na wedecie. Autor nie powiada na początku, że ten ułan ma być na koniu, ale pewnie wtedy to rozumiano bez dalszych objaśnień. Dzisiaj stoi ułan na wedecie, to, to widzimy ułana, który stoi na własnych nogach.
No tak, malina, a nie jeżyna, prawda? Troszkę to dziwnie. Dlaczego malina? Malina, malina, malina. No malina jest słodka, dobra jest na przeziębienie. Hmm, tak. Yy, no też nie wiemy, dlaczego niektóre yy, nazwy roślin czy części roślin są nadawane na przykład jako imiona. Na przykład jagoda. Jagoda to na przykład pomidor też posiada owoce w formie jagód. To jest typ owocu. Yy, jagoda, no tak samo jak pestkowiec, rozłupnia i tak dalej. Ale już wróćmy do mm, tego naszego wiersza. No i później zaczyna się yy, stój, poczekaj, moja duszko. Moja duszko, to tak często mówiono właśnie w dziewiętnastym wieku. Moja duszko do kobiety, do, do żony, do kochanki pewnie też. <clears throat> Skąd tak drobną stąpasz nóżką? Skąd? Czyli, że jakąś trasę przemierza, prawda? I już zauważa, że ma drobne nóżki. Oczywiście jest tutaj kontekst erotyczny, bo tak prawdę mówiąc, to ta pieśń nie zawiera jakichś elementów patriotycznych związanych, nie wiem, z odzyskaniem niepodległości, tylko to jest taka pieśń o zalotach, o umizgach jakiegoś żołnierzyka. No ale to jest wzruszające. Jak dawniej weterani tam wspominali swoją młodość, no to wspominali też na pewno swoje pierwsze spotkanie z dziewczyną, jeżeli tylko preferowali dziewczyny. Pewnie mówili o pocałunkach z okresu, jak byli żołnierzami. Tak. No i tak, dokonałem pewnej własnej interpretacji tekstu wiersza Tam na błoniu błyszczy kwiecie Franciszka Kowalskiego, starając się sprecyzować pewne określenia, ale też starając się według własnych skojarzeń yy, dookreślić pewne rzeczy, które nie były yy, tam opowiedziane, a które znalazły się w moich skojarzeniach. Ale, ale ktoś powie, przecież różni ludzie mają różne skojarzenia. I to będzie prawda. Tak więc różni ludzie mają różne interpretacje i zależy to, yy, oczywiście zależy to od przeczytanych książek, ale też od zainteresowania. Zależy to od tego, w jakiej kulturze się urodziliśmy. Bo właśnie taki wierszyk yy, przeczytany przez kogoś, nie wiem, z Indii i Chin byłby zupełnie nieczytelny. No tak. I powstaje pytanie, co poeta miał na myśli? Ech, trudno powiedzieć. Już bardzo wielu y, starało się, y, starało się zinterpretować w sposób jedyny i poprawny niektóre wiersze. No i jak wiemy, niewiele dobrego z tego wychodziło. Ta moja interpretacja jest troszkę interpretacją ironiczną, czy może nawet humorystyczną, a z drugiej strony taką bardzo matematyczną i racjonalistyczną, zwracającą uwagę na pewne aspekty życia. No tak, tak jest. Ale przecież są ludzie, którzy wszędzie widzą no, dany aspekt życia. Czy wszędzie słyszą muzykę? Czy wszędzie widzą, mm, nie wiem, podział komórki, biologię. A ktoś inny wszędzie widzi seks albo religię. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Niektóre aspekty są ważniejsze dla jednych osób, a inne aspekty są ważne dla innych osób. I stąd często nasze nieporozumienia i nieumiejętność dogadania się. Zresztą, jakbyśmy się przenieśli jakoś w czasie do okresu, kiedy ten wiersz był napisany, czyli do okresu powstania listopadowego i lat tuż po nim, to stwierdzilibyśmy, że wtedy był zupełnie inaczej odczytywany. Na pewno tak było. A teraz to jest tylko takie sentymentalne echo. Właściwie dlaczego to jest piosenka patriotyczna? No miłość żołnierza. Pewnie weteran z dawnych lat wspominał, no co wspominał? Swój pierwszy pocałunek, czy po prostu mówiąc dosłownie, swoją inicjację seksualną. Oczywiście. Niektórzy mogą powiedzieć, że taka interpretacja wiersza romantycznego w sposób dosłowny, biologiczny, fizjologiczny jest wulgarna. Ja twierdzę, że nie. To nie jest wulgaryzm, to jest po prostu taka, taka dosłowność w sposób y, często brutalny, eliminująca pewne emocje, y, albo spychająca je na bok, y, albo nazywająca je w inny sposób. O co chodzi? Oczywiście chodzi o to, że w wierszach fizjologia nie będzie nazywana dosłownie w większości przypadków. Czy erotyka będzie też zastępowana w warstwie słownej pewnymi eufemizmami, niedookreśleniami, dwuznacznościami. A jeżeli przetłumaczymy taki wiersz yy, romantyczny na język yy, biologiczny, to w niektórych miejscach doznamy szoku. Ale nie jest to wulgarność czy coś obraźliwego. Tak po prostu jest.